Zobaczcie. Słonik się kąpie. Oj, chłopaki, chcielibyście zobaczyć, jakie to jest seksowne laski surfują na tych deskach. Mega. Nie powiem, ale dostałem w ogóle z nafty, nie? <laughs> A to jest kara. Jesteśmy na Kata Beach i zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Żółwik.
So many times you worry about your everyday. You lose your time for your worries, but you forget about your way. So don't give it up, pulling yourself together and fight for your everyday. So don't give it up.
Kata Beach i zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Żółwik został postawiony jako atrakcja, a to z takiej okazji, że pierwszy raz od 50 lat na Kata Beach żółwica złożyła jaja. O właśnie, zobaczcie. W tamtym miejscu wszystko jest pięknie, ładnie ogrodzone, tak żeby nikt się do tego nie dostał i nie zepsuł tego miejsca. Zobaczcie, jest też ochrona, która pilnuje 24 godziny na dobę właśnie tego miejsca. Jest to mega, mega wyjątkowe zdarzenie, no bo przez to, że turystyka się tak rozrosła na Phuket, no to po prostu te piękne stworzenia nie składały tutaj już jaj. No i od 50 lat nie było tutaj żadnego żółwia. A teraz zobaczcie, to jest mega atrakcja. Taki namiocik. Zaraz zapytamy, czy można się wpisać w ogóle na listę, że się odwiedziło. Tutaj są zdjęcia tej żółwicy. I słuchajcie, żółwica, tak jak tutaj jest informacja, jest po tajsku, ale ja wam to przetłumaczę. Żółwica, która złożyła jaja, miała 15 lat i 150 centymetrów, czyli prawie tyle co Linda. <laughs> I jest to młoda żółwica. Złożyła ponad 50 jaj i no, mam nadzieję, że wykluje się 50 młodych, tak? A my z Aleksem pomożemy im dotrzeć do morza. Aleks, trzymamy kciuki, żeby to było dzisiaj, tak? I idziemy się spytać. No tylko muszę wziąć Aleksa na ręce. 50 lat nie było tutaj żadnego żółwia. Żaden żółw nie złożył jaj. Zobaczcie, jakie wydarzenie. Ochrona, z tyłu gniazdo.
I namiot żółwikowy. Dobra, idziemy zapytać pana. Chodź, Alex. Sorry, do you speak English? Little bit? No?
Little bit.
I have a question. The baby turtles, they already go to the water or still not?
Not now.
Not now? How long we need to wait still for it?
26 February.
26 February? And it's 100% sure?
About.
About. Okay, because I was thinking it's like 8 weeks, which it's now, so I was thinking it will be on my birthday. Today is my birthday, so... And usually they go out in the night time, yes?
Yes, in the night time.
Oh, okay. You know which hour? No, you don't know, no? What time better to come?
Nobody know.
Nobody know. Okay. Khob Khun Krap, thank you. Dobra, to już wszystko wiem. Słuchajcie, obstawiają, że jednak nie 15, czyli nie po 8 tygodniach, tylko 26 mniej więcej. Czyli jeszcze mamy 11 dni. Wrócimy tutaj 26, ale tak między nami to dzisiaj też będziemy i zobaczymy. Tak? Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście. Powiedzieli, że 26 się wyklują, ale nie wiedzą, o której porze. No, logiczne, że nie wiedzą, o której porze, ale musiałem zapytać, może jest jakaś zasada, że nie wiem, o północy się klują. Więc mamy jeszcze czas i idziemy zobaczyć gniazdo z bliska. I troszkę surferów. Chodź, ale zobaczymy surferów i znajdziemy mamę. Dobra, Alex już biegnie do taty. I zobaczcie, tak to wygląda od plaży. Tam taki duży żółw i namiot pod spodem. I tam ochroniarz sobie śpi w tym namiocie. A tutaj mamy gniazdo. Aleksik, chodź do taty, bo tata ucieka. Może uda mi się nagrać, jak ktoś złapie falę. Mają dość długie deski, więc nie powinno być problemu. O, facet padluje, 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 padluje. No i zobaczcie, jadą. Trzech naraz. Piękna sprawa. Okej. I zobaczcie, jak to jest mega mocno ogrodzone. Ja widziałem takie już legowiska, nie wiem jak to nazwać, gniazda na Bali, ale nigdy nie były aż tak obtoczone, no i zabezpieczone. Tam było kilka patyków na krzyż, było napisane, że to gniazdo żółwia i żeby nie niszczyć i tyle. A tutaj zobaczcie, wiele informacji i taki sztuczny żółw, odlew wielkości tego żółwia, który tutaj był. O, nie wiem jak się nazywa. O, myślę, że to są te informacje, których brakowało, zostały po prostu przeniesione tutaj. Tak jest. Właśnie widzę, że Alex się przypodobał do czyjejś torby, więc idziemy go zabrać. Kata Beach to jest jedna z piękniejszych plaży na Phuket. Jest bardzo, bardzo duża. Wiele osób się tutaj zbiera na zachody słońca. My mieliśmy jechać troszkę dalej na zachód słońca, ale Miałem cichą nadzieję, że żółwiki się jeszcze nie wykluły, to je podejdziemy. No i jutro przyjeżdżamy tutaj z całą rodziną piknikować i będę uczył dziewczyny, jak surfować, bo jest to najlepsza plaża do nauki surfingu. Fala jest mała, ale jest dość długa, stała i jest mega płytko. A to jest bardzo ważne dla początkujących i dla Aleksa, żeby mi się nie utopił, tak Aleks? I zobaczcie, tam możecie sobie wypożyczyć surfboardy, longboardy. No i tak, żeby was nie skłamać, możecie sobie policzyć, ile osób jest w wodzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i troszkę dzieci. Mega klimacik. Dobra. I zobaczcie, tam macie w Swim Here flagi. Jak jesteście początkującymi surferami, to zawsze pływajcie pomiędzy tymi flagami. Ale klimacik, zobaczcie. I najlepsza falka wchodzi przy zachodzie słońca. O, może złapiemy jakąś falę i to nagramy. O, idzie, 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 padluje, padluje, będzie ją miał. Będzie ją miał. Tak jest, i jadą chłopaki. O, gleba. Oj, chłopaki, chcielibyście zobaczyć, jakie to jest seksowne laski surfują na tych deskach. Mega. Linda zapytała mnie, czy mam jakieś drobne, bo zrobi małe zakupy. I zobaczcie, chyba robimy tutaj piknik. To są właśnie małe zakupy. Tak, mój ulubiony drink. Passion fruit. Thank you, baby. I zobaczcie. What we have here?
Mango, pineapple and passion fruit.
Ogólnie chyba cały market zwiedziła. Okej. Idę jeszcze ponakręcać surferów. No to co, takim miłym akcentem się pożegnamy. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, łapka w górę, bo to jest bardzo ważne dla algorytmu i żebym był widoczny. No i co? Zapraszam na surfing do Tajlandii.
ไอ้ชานะเสื้อส้มอ่ะใช่ Nie wolno, nie am am, nie am am. แต่เขาเหมือนดาราคนหนึ่ง นั่นเหรอ เขาเป็นดาราไงชื่อเขาเหนียว ที่เล่นที่เป็นงู Nie am am, nie am am.
Baby, don't give him. <laughs>
You can't drink the alcohol. Alex, you got the mango.
Alek.
Nie wolno.
Alek chce sex on the beach. <laughs> Mam je zabrać. I co? Nie wdał się we mnie? Zobaczcie. Słonik się kąpie. Ło, centralnie jest pod wodą. A jak wyjdzie, to może pobawi się z Aleksem, bo jest malutki. Zobaczcie, no leży bokiem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. O. Ale fajnie. No i taka kąpiel ze słonikiem kosztuje 700 baht dla dorosłego, a 500 baht dla dziecka. Więc może następnym razem. Tak, papa. <laughs> Tak, kto kocha tatę? Zobaczcie na walentynki. Romantyczna piosenka. I Alex chyba spotkał koleżankę, bo się bawi z nią. <laughs> Sawadee krap. Alex, sawadee krap. Alex, sawadee. Okej, okej.
When you feel the heat, look into my eyes. Swear my demons hide, swear my demons hide. Don't get too close, it's dark inside. Swear my demons hide, swear my demons hide. The curtain call is the last Awful and the lights fade out. All the sinners crawl so that your grieving masquerade
Miało być tańczone, a jest totalna romantika. No ale nic. Może później. Alex spędza tak walentynki. Poznał 3 dziewczynki. Alex, co gotujesz? A, nie ma już taty, tak? Najpierw muszę coś ugotować. <laughs> I dobry psytrance. A młody gra po prostu z koleżanką w golfa, nie? Co tam się przejmować? A. Wow! Brawo! Brawo!
ใช่แต่ว่าท้องขึ้นมา
จากไซส์ XS อะมาเป็นไซส์ L อะ ไม่ใหญ่ไม่มีใครรู้
อ๋อแต่ก็ไม่ใหญ่มากนะ หนูน้ำหนักขึ้น 10 กิโลแต่ว่าท้องใหญ่แบบอย่างนี้อะใหญ่ มาก
ของลี่อะ ไม่มีใครรู้เลยว่าแต่แค่แบบว่าอ้วนนะแต่คนทักว่าอ้วน
ลงขึ้นหน้าไหมคะขึ้นตัวไหมคะ
หน้าไม่เลยหน้าปกติแล้วก็คือมันก็แค่ว่าเรา
O!
หนูก็10 กิโลรู้สึกไม่ไหวแล้วลงแค่ท้องอย่างเดียวหน้า ไม่อะไรเลย
แต่ ตอน
Ten to ma skilla.
แน่นมัน ไม่ได้ปวดท้องมันแน่น
<laughs>
ใช่โดนไหนไม่ได้
Nie powiem, ale dostałem w ogóle z nafty, nie? <laughs> A to jest kara za niezłapanie.
ใช่เพราะว่าตอน
Tu takie fajne niewiasty za mną stoją, dwie. I chcą pogadać. A obok jest żona i to jest beka masakryczna, bo nie wiedzą. No ale nic. Sympatycznie i przyjemnie. Stoją i się patrzą. <laughs> Sawasdee krap? <laughs> Dobra, nagrywam dalej.
A tu Alex swoją poznał, ukochaną. O, zobaczcie. O, so sweet.